Sponsorem programu jest firma Franke Polska, producent sprzętu AGD oraz zestawu uniwersalnych akcesoriów do kuchni.
Sponsorem programu jest firma Natello Beata Maciak, dystrybutor ekologicznych myjek na suchą parę do czyszczenia każdej powierzchni.
Sponsorem programu jest firma Stolkar. Kuchnie Twoich marzeń.
Co zobaczyć w województwie łódzkim? Pisali, mówili, dzwonili. Nic, nie jedźcie tam. A tymczasem my zobaczyliśmy aż 6 zamków. Zamek w Drzewicy, zamek w Oporowie, zamek w Łęczycy, zamek w Uniejowie, zamek w Sobocie i zamek Besiekiery. Zobaczyliśmy 3 pałace. Pałac w Nieborowie, w Walewicach i pałac Łączyńskich. Zobaczyliśmy rezerwat Niebieskie Źródła i zobaczyliśmy skansen rzeki Pilicy, który jest pierwszym skansenem rzeki na wolnym powietrzu.
W sobotę 6 czerwca ruszyliśmy na nasz urlop w kraju. Kampanię społeczną, która ma na celu pokazanie najpiękniejszych miejsc w Polsce i wsparcie branży turystycznej w naszym kraju. Do akcji zostało zaproszonych 16 blogerów. Ruszyli na dwutygodniową podróż, każdy po innym wylosowanym województwie. Naszą przygodę rozpoczęliśmy w Lipcach Reymontowskich. To niewielka wieś, która słynie z tego, że mieszkał w niej przez kilka lat Władysław Reymont. To właśnie w Lipcach została umiejscowiona akcja powieści Chłopi.
Jesteśmy w Lipcach Reymontowskich. I proszę, jaka ładna. Wiesz, dlaczego te domki są malowane na niebiesko? Mówiłam to ostatnio, zapamiętałeś?
Nasz pierwszy dzień w Łodzi i noc spędziliśmy w hotelu Puro. Hotel ma fantastyczny bar z tarasem na dachu, własne kino i niesamowite ogromne okna w pokojach z widokiem na Pałac Poznańskiego. Jeden z architektów odpowiedzialny za projekt pałacu spytał Poznańskiego, w jakim stylu ma być zbudowany pałac. Odpowiedział: jak to w jakim? Nie stać na wszystkie. Manufaktura to wizytówka Łodzi, jedno z najbardziej rozpoznawalnych miejsc. Stajnia jednorożców. Tak, to jest wiata tramwajowa. Ale tak naprawdę to idealne miejsce na zdjęcie na Twojego Instagrama. Spacerując ulicą Tuwima można się poczuć jak w Londynie za sprawą kamienicy, która tam się znajduje.
Tutaj pełna akcja. Gosia już opowiada. Navaho jeszcze czeka na wywiad. Będziemy rozmawiać na temat akcji Urlop w kraju. Udało nam się wjechać na EC1, które jest w tym momencie zamknięte.
Bardzo proszę o przedstawienie się, imię i nazwisko. Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Czerwonska, jesteśmy z bloga BO4GO. Podróżujemy po Polsce, akurat teraz jesteśmy razem z akcją Urlop w kraju w województwie łódzkim.
Księży Młyn. Kiedyś miasto w mieście. Obecnie jest to miejsce, które chętnie przyjeżdżają turyści, artyści czy fotografowie. To niesłychane dzieło sztuki, za którym kryje się niezwykle wzruszająca historia.
Super, jest pięknie, pasaż róży. Nawet nie wiedziałam, byliśmy tyle razy w Łodzi, nie wiedziałam o tym miejscu.
Więcej o tej historii możecie przeczytać w naszym e-booku. Przy ulicy Krzemienieckiej 18A stoi okazały zamek warowny wykonany z drobnych kamieni. I to między blokami. Słuchajcie, tu znajdujemy się w sali kinowej, w której ogląda się na taśmach, takich jak tutaj. Przewija się na takiej maszynie. Całkowicie analogowa emisja filmu. No to musi być niesamowite.
Tak, tu jest niesamowity klimat.
Obejrzeć tutaj Casablankę. Czujecie to? Dla miłośników kina nocowanie w takim hotelu i obejrzenie filmów klasycznie z taśmy, z takiej maszyny, to musi być istna petarda.
Wiem, do czego to służy.
Dlaczego?
Tu na przykład się mieli ser albo mięso.
Brawo, Gosiu.
Moja babcia takie miała.
Co by pan chciał?
Cokolwiek.
I słuchajcie, no tu znowu akcent filmowy. Kręcono film Vabank. Tam zresztą gdzieś jest ławeczka, tam gdzie policja jest chyba też ławeczka.
Przy Żabce jest ławeczka.
Przy Żabce. No, znów akcent filmowy.
Czemu Nawaszko taki szczęśliwy? Bo wreszcie ruszyliśmy na urlop w kraju, poza miastem. Klimaty typu zamki, klasztory, czujecie to? Znajdujemy się w hotelu. Gosiu, jakim?
Best Western Hotel Plus.
Klimat idealny, gosiowy taki, nie?
Bardzo mi się podoba, tak się jaram, że nie mogę, zresztą chcę już bardzo zobaczyć, jak jest w środku.
No to idziemy. Hotel ma też luksusowe, fantastyczne spa.
Słucham?
I to się nazywa urlop.
To się nazywa szczęście.
Szczególnie warta polecenia jest sesja floatingu. Zabieg ten polega na tym, że rozluźniamy całe mięśnie swoje. Nie używamy ani jednego mięśnia. Prawie śpimy. Unoszeni jesteśmy wodą z solą. O, Gosia trochę rusza ręką. Z ciekawostek hotel był planem akcji serialu Janka. Tutaj również powstały sceny do filmu Pan Wołodyjowski, Potop, Naznaczony oraz Południe Północ. Na terenie byłych zakładów przemysłu wapienniczego w Sulejowie znajduje się trzeci co do wielkości kamieniołom w Polsce, który jest zalany wodą. Lazurowy kolor wody to skutek obecności w nich węglanu wapnia. Znajdujemy się w wapiennikach. Tam mordeczka została z Gosią. Tu jest taki akwen wodny, który ma...
Jest to zatopiona.
Czekaj, bo Gosiu nie słychać cię, a ja tutaj muszę jakoś wejść. Nie wiem, czy dam radę. Spróbujemy. O, mordo, pomóż. Mordo czeka to na mnie. Idziemy. Mówi się o nim, że to najlepiej zachowana rezydencja XVI wieku. Ale Gosia ma chyba następną legendę.
Bo ten zamek ma też białą damę. Jest to córka Adama Drzewickiego, właściciela tego zamku. Kiedy był potop szwedzki i Szwedzi już tutaj atakowali ten zamek, ona wolała się zrzucić z wieży, niż oddać się najeźdźcom i teraz krąży tutaj jako biała dama.
A widziałeś taką białą plamę tam na ścianie? Rezerwat Niebieskie Źródła. Jeden z najpiękniejszych cudów natury w naszym kraju. Tam to dopiero jest chill. Zresztą sami posłuchajcie. Skansen rzeki Pilice jest pierwszym w Polsce muzeum na wolnym powietrzu poświęconym rzece.
No powiem Ci, Gosiu, kawał Jeziorska. Jeziorsko to drugi co do wielkości zbiornik zaporowy w Polsce. No jak zupka?
No, krem z pomidorów to jest moja ulubiona zupa i ta jest rewelacyjna.
Naprawdę? Tutaj trochę. O, dziękuję. No i jesteśmy na miejscu.
20 minut temu otworzyli i już jest parking pełen samochodów.
Zabiorą nam białe lwy.
No nie. <laughs>
Podziwiać tu można najgroźniejsze dzikie zwierzęta. Białe tygrysy bengalskie, białe lwy, pumy, białe wilki i wiele, wiele innych.
Popatrz, na wolności średnio żyje do 12 lat, ale w niewoli ponad 20, czyli coś za coś, nie?
Podobno mężczyźni w małżeństwie żyją dłużej, to tak trochę jak koty w niewoli, nie? Tu nie wiem, co słyszałaś. Ogród podzielony jest na 5 części, które odpowiadają ludzkim zmysłom. Ciekawostka. W muzeum na zamku jest około 400 eksponatów o tematyce demonicznej. Znaleźć króla i to pod zamkiem, to mój przypadek nie sądzę.
Przypadek?
Jest to kompleks rekreacyjno-wypoczynkowy. Na terenie obiektu znajduje się bogato rozwinięta gastronomia, bar, grill oraz miejsce noclegowe. W Rogowie można przenieść się w czasie albo poczuć się jak na planie Harry'ego Pottera. Wszystko to za sprawą stacji, na której znajduje się ekspozycja historycznego taboru.
Zamek nie jest atrakcją turystyczną, więc panuje tu cisza i spokój. Przed wejściem na teren parku jest zakaz wchodzenia, jednak brama jest całkowicie otwarta.
Pomiędzy piątkiem a sobotą leżą Walewice i pałac w Walewicach. Tu mieszkała Maria Walewska, czyli słynna pani Walewska. I skąd nazwa na ciasto pani Walewska? Być może stąd, że ta pani miała w sobie niesłychany urok. Żaden mężczyzna nie mógł się jej oprzeć, nawet Napoleon Bonaparte. Mieli ze sobą romans, ona też urodziła jego syna. A ciasto, wiadomo, ciasto pychotka, czyli pani Walewska, też nie można się oprzeć.
A tu z ciastem Napoleonka.
On został wybudowany 100 lat temu, czyli w latach 20. XX wieku, ale w latach 80. wybuchł tutaj pożar i od tamtej pory popadł w ruinę. Teraz zabezpieczyli okna i drzwi, nie da się wejść, ale tam w środku jeszcze pozostało parę fajnych rzeczy, na przykład taki połamany fortepian, super takie klimatyczne rzeczy.
W pałacu wychowywała się Maria z Łączyńskich, czyli słynna Maria Walewska. Nauczycielem Marii Łączyńskiej był Mikołaj Chopin, ojciec Fryderyka. Legendę o zamku możecie poznać w naszym e-booku. Zamek usytuowany jest na wyspie otoczonej fosą. Jest jednym z niewielu tego typu zabytków zachowanych w Polsce. Dworek Biała Dama pod Łowiczem otacza piękna malownicza okolica. W pobliżu hotelu znajduje się Bolimowski Park Krajobrazowy, a w samym Nieborowie usytuowany jest zabytkowy pałac Nieborów.
Tym razem znajdujemy się nie w Galerii Arkadia, a w Parku Arkadii.
To jest w ogóle park romantyczny Arkadia i on jest powiązany z tym pałacem w Nieborowie. Bo tu i tu jest, wiesz, klimacik romantyczny o każdej porze roku.
A widzisz, no to idziemy romantycznie napić się kawy może tutaj.
A wiesz, że ogólnie ta miejscowość kiedyś się nie nazywała Arkadia, tylko Helena Radziwiłłówna zmieniła tą nazwę, bo ona była bardzo zainspirowana Grecją i tak dalej. I jest Arkadia.
Gosiu, znów nocujemy w miejscu, gdzie można by przeprowadzić wesele.
No Bogdanie, to już na pewno nie jest przypadek.
To nie jest przypadek, nie?
Nie jest przypadek, tak.
Jest bardzo uroczo, przyjemnie.
Mamy swój domek.
To idziemy do domku, tam na Waszko, chodź. Dzisiaj Navaho ma koleżankę, Telmę, bardzo się polubili. Także zobaczymy, jak to będzie. Później zobaczycie. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest przygoda. No. No i dojechaliśmy. Stacja Uniejów.
Jesteśmy w Uniejowie, w Apart Hotel i tutaj zostajemy aż 3 dni.
Wow.
Ale Bogdanie, nie ciesz się na relaks, bo mamy plan wypełniony co do minuty.
Tak?
Tak.
I to od czego zaczynamy?
Zaczynamy od... Teraz będziemy jeść kolację, a później idziemy zwiedzać zamek.
Wow.
I spotkamy rycerzy.
Naprawdę?
Tak.
Jesteś. O, proszę pani. Jest troszeczkę miejscóweczka. No.
Nice!
Podoba mi się tutaj klimacik, powiem ci.
Nagrywał, ja się z tego wszystkiego aż popłakałam, opowiem sobie strasznie. Nie spodziewałam się takiego przyjęcia. Najpierw w pokoju, teraz siedzimy sobie normalnie przy stoliku i przychodzi do nas szef kuchni i mówi, że zaprasza nas do stolika w kuchni. No, dobry.
Jan, szef kuchni,
Bogdan,
Gosia
witam serdecznie.
Bogdan.
Ciechomska, bardzo nam miło.
Dzisiaj chcielibyśmy tutaj zaprosić Państwa i podjęliśmy decyzję, że podejmiemy Państwa u mnie w kuchni w formie Chef's Table.
Świetnie, bardzo się cieszymy.
Okay, także zapraszam.
Takie rzeczy się dzieją tylko na filmach. Tak myślałam do tej pory.
No, w sumie to jest taki film jakby trochę, nie?
Dzień dobry. A dziękuję bardzo.
Jestem wieżomistrzem Zamku Arcybiskupów Gnieźnieńskich w Uniejowie. Właśnie chciałbym Państwa zabrać na mały spacer po zamku i tu po naszym parku. Zapraszam.
Witam bardzo serdecznie w progach zamku arcybiskupiego w Uniejowie. Słyszałem Oporów, rozumiem, że byliście Państwo już w Oporowie.
Tak, byliśmy.
To przepiękna siedziba rycerska Oporowskich herbu Sulima, znanego rodu Sulimczyków spokrewnionych z Zawiszą Czarnym, tym słynnym, słynnym rycerzem.
Tak. Tak jest.
Nasz zamek był zamkiem wchodzącym w państwowe szeregi, na pewno Andrzej o tym jeszcze będzie wspominał, bo budowany w czasach Kazimierza Wielkiego, ale był zamkiem arcybiskupim. Ja zaproszę Państwa na małą podróż, podróż w dawne wieki, w czasy Rzeczpospolitej Szlacheckiej i czasy średniowiecza. Z tym, że będzie to współpraca, podróż, w której będziemy musieli trochę powspółpracować, ponieważ będziemy starali się odnaleźć w średniowiecznych smakach. Przygotowaliśmy dla Państwa małą degustację, żebyśmy mogli odkryć wspólnie, jak smakowały te dawne wieki, no i odczarować, że średniowiecze to nie były tylko te ciężkie, mroczne chwile, ale że były też chwile radości, chwile słodyczy i chwile przyjemności.
Przyjemności.
Wszak walka z postu z karnawałem była jak najbardziej na topie wtedy. Zapraszam Państwa w progi zamkowe do mojej podkomorzyny i wkroczymy do sali, która nazywana była kiedyś komorą. Stąd też podkomorzyna, która w komorze panowała.
Oczywiście zapraszam bardzo serdecznie i jak to już Jędrzej rozpoczął naszą historię i naszą opowieść o średniowieczu troszkę oczywiście w zmienionej współczesnej wersji. Spotykamy się tak naprawdę u progu zamku, a w progu zamku nie mogło być nic, albo mogło być i wszystko, więc zapraszamy do naszych piwnic.
Czas na picie jabola.
Można powiedzieć, w zamku byli
To jest miód,
Tak,
jabola.
który nazywa się jabol, w skrócie, jabłkowy.
9% do góry. Tutaj przy jabłku troszkę czuć, że jest zagryzie troszkę więcej.
Można tak powiedzieć, w zamku byli jabola pili.
To prawda.
No właśnie. W zamku byli, jabola pili.
Gdzieś dalej Państwa prowadzi.
Dokładnie.
No i ten strój może mówić tylko jedno.
Ciepła, jak zupka. Tego się nie spodziewałam, że będzie taka ciepła.
A widzisz, zawsze ci zimno w wodzie, a tu cieplutko.
No zawsze, tym bardziej, że teraz się trochę nagrzałam na słońcu, a tu okazuje się, że bez problemu mogę wejść. Super, idealnie.
Tam Gosia będzie trenować jogę, pracować nad oddechem, psim oddechem, a my w międzyczasie wybierzemy się na paintballa. Także chodźcie ze mną. No, udało się wygrać wreszcie. Ale kto tu przyjechał?
Zobacz, kto idzie?
Mordo! Kto tu przyjechał? Błażej, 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 mordo, mordę, mordę.
No macie podobne kubraczki z Nawaszkiem teraz.
Ach. Jak jest?
Petardowo. Jest super.
Tam jest sauna, tu jest takie miejsce do wypoczynku, ale uwaga, to jest petarda. Uwaga.
Chodź, Bogdanie, bo tu jest tak czadowo, no ekstra. Dla samej, wiesz, tej pani to tu warto przyjechać.
No. A na koniec akcji dojechaliśmy do Dworu Droblin, gdzie spotkaliśmy wszystkich uczestników akcji Urlop w kraju na podsumowanie i wspólną zabawę.
Od Tomka. W szczytowej formie.
Sponsorem programu była firma Stolkar. Kuchnie Twoich marzeń.
Sponsorem programu jest firma Franke Polska, producent sprzętu AGD oraz zestawu uniwersalnych akcesoriów do kuchni.
Sponsorem programu jest firma Natello Beata Maciak, dystrybutor ekologicznych myjek na suchą parę do czyszczenia każdej powierzchni.